Bardzo się cieszymy, że znowu możemy Was gościć i mam nadzieję, że będziecie się dzisiaj świetnie bawić i na pewno wiele się nauczycie.
Chcę, abyście poznali dzisiaj mojego kolegę z klasy, Adama Rothschilda, który zabierze Was w niezapomnianą wycieczkę do Hiszpanii.
Witam wszystkich tu zgromadzonych.
Adaś ma jedenaście lat i mogę Wam zdradzić, że urodził się w Hiszpanii. Jego tato również jest Hiszpanem. Ma więc prawdziwie hiszpański temperament. Jest bardzo wesoły, dużo się uśmiecha, uwielbia muzykę i taniec. Adam lubi uczyć się języków obcych, a w szczególności oczywiście języka hiszpańskiego.
Zacznijmy od tego. W jakim miejscu znajduje się Hiszpania? To jest mapa Europy. A więc Hiszpania jest zaznaczona czerwonym kolor, kolorem, a to jest Juan Carlos pierwszy. Wygląda on tak. Klimat w Hiszpanii. Czy wiecie, że Hiszpania uchodzi za najbardziej suchy i gorący kraj w Europie? Tak. W, w, w dzień temperatura może osiągać aż trzydzieści osiem, a nawet pięćdziesiąt stopni. W szkołach, w szkołach uczniowie w lecie kończą zajęcia o godzinie trzynastej. W zimie, wiośnie i jesieni zaś kończą o trzynastej i rozpo-, rozpoczynają ponownie o piętnastej, kończąc o siedemnastej. A co jest między trzynastą a piętnastą? Jest tak, jest tak zwana siesta. Siesta, czyli odpoczynek, podczas którego biorą prysznic, biorą prysznic, jedzą obiad lub, robią, lub ucinają popołudniową drzemkę. Ludzie w Hiszpanii mają po dwa imiona. Na przykład Juan Martin jest skracany Juanma. José Miguel to Josemi, a Juan José to Juanjo. Tak samo dziewczynki. Maria Carmen, Mari Carmen, Ana Isabel, Anais, Maria José, Maria. Hiszpanie mają również dwa nazwiska.
Pierwsze dwa imiona to Juan José. Juan José. A nazwisko to pierwsze imię ojca i pierwsze imię matki. Na, pierwsze nazwisko ojca i pierwsze nazwisko matki. Czyli Juan José López Sánchez. A teraz sport. Od razu po piłce nożnej drugie miejsce zajmuje corrida. Arena, na której wszystko się odbywa. Jeżeli kasadorowi, kasadorowi uda się zabić byka, rzucają zazwyczaj różami. Gonitwa w San Fermines, czyli co to? Skoro mówiliśmy o bykach, to polega na tym, iż wypuszczają byki na ulicę. Byki te gonią ludzi. Za chwilę obejrzycie krótki film. San Fermines. W styczniu organizowana jest La Calabata de los, de los Reyes Magos, czyli Święto Trzech Króli, polegające na tym, że Kacper, Melchior i Baltazar, trzej królowie, przechodzą przez miasto na koniach y, lub na wielbłądach, rozrzucając pieniądze na wszystkie strony. A w lutym organizowany jest karnawał w Kadyksie, w którym różni mężczyźni oraz kobiety przebierają się w bardzo śmieszne stroje. W marcu jest tak zwany organi- jest organizowane tak zwane Święto Ognia, czyli Las Fallas de Valencia, w którym różni artyści hiszpańscy robią figury z wosku, drewna i innych materiałów, które potem <laughs> niestety, ale kończą w ogniu. Później jest La Tomatina, czyli bitwa na pomidory.
Przynoszą nawet okulary do pływania. Można się utopić w pomidorach. Skąd się wziął ten mop? A, już wiem, ponieważ mopy oraz berety to są hiszpańskie wymysły. Tak samo jak sławny nam znany lizak Chupa Chups. Jak nazywa się popularny, popularny od razu yy, na drugim miejscu po piłce nożnej sport Hiszpanii? Dobrze, corrida.
Bardzo dziękujemy Adamowi za wykład i odpowiedzi na pytania. Podziękuję mu gromkimi brawami. Zapraszam na scenę pana Krzysztofa Galeja, instruktora breakdance'a w autorskiej szkole tańca Liquid Style. Zapraszamy. Życzę udanej zabawy.
Okej, dziękuję bardzo.
Ale przejdźmy teraz do wykładu pani Joanny Jakubowicz, która przybliży Wam tajniki sztuki i architektury hiszpańskiej. Pani Joanna jest historykiem sztuki, tłumaczką z języka hiszpańskiego oraz pracownikiem Muzeum Ziemi Kłodzkiej.
Hiszpania to taki kraj, w którym i architektura, i malarstwo mają jeszcze coś, coś takiego ciekawego, coś dodanego, czego nie można znaleźć w innych krajach w Europie. A o tym, co, jak to wszystko wygląda, dzisiaj Wam spróbuję opowiedzieć. Ponieważ w Hiszpanii mówiłam Wam o tym, że jest bardzo wielka różnorodność stylów, kultur i w Hiszpanii również widzimy w architekturze, w sztuce wpływy arabskie, ponieważ tam dawniej mieszkali e, także Arabowie. I w tym miejscu, gdzie stoi dzisiaj katedra w Sewilli, dawniej e, stał meczet. To jest, słuchajcie, tak zwane patio, taki dziedziniec, który mieści się nie, nieopodal katedry. Jak myślicie, co to są za drzewka? Drzewka pomarańczowe, które, które Przepięknie kwitną i roznoszą wspaniałe zapachy. Hiszpańsku Granada, a ten pałac nosi nazwę Alhambra. Alhambra po, po hiszpańsku. Przepiękny pałac warowny z, ba z balkonami. Zobaczcie, z tyłu w tle widać góry. To jest Sierra Nevada. Przepiękne, rozciągają się widoki z tego miejsca. Pałac był budowany właśnie w takim stylu arabskim. Teraz Wam pokażę, jak to wygląda już w środku. Tak wyglądają przepiękne sale, przepiękne dziedzińce. Zobaczcie na kolumny, jakie są wspaniałe, takie delikatne, jak pięknie są e, zdobione. E, wyglądają tak jakby, tak jakby się unosiły w powietrzu. Nie wiem, czy Wam to tak przypomina, ale popatrzcie, ta lekkość to jest właśnie e, styl, e, który był wprowadzony przez Arabów właśnie w południowej Hiszpanii. I nie tylko w południowej. Salvador Dali, tak? O nim już wspominaliśmy. Słuchajcie, Salvador Dali w swoich, w swoich obrazach pokaz, pokazywał swoje sny w swojej twórczości. Głównie zajmował się snami. Jak, jak namalować swoje sny, to, było, to był naprawdę jeden z głównych tematów e, jego, jego sztuki. Tutaj mamy taki spływający zegar. To jest taki obraz o czasie. A to jest kolejny twórca, ktoś powiedział, an, y, mówił o Antonim Gaudim. To jest właśnie Gaudi, który y, pr- głównie pracował w przepięknym mieście w Hiszpanii, w Barcelonie. Tak, to są dzieła Gaudiego. Zobaczcie, jak wspaniale je tworzył, e, jaką, jaką, jak pięknie są dekorowane, jaką mają miękką linię, jak są pięknie te budynki e, e, ukazane, jak są pięknie prowadzone. Zobaczcie na okienka, każde okienko jest inne.
Dziękujemy Pani Annie. Myślę, iż mimo przeszkód technicznych Pani Anna wzbudziła w Was zaciekawienie architekturą i sztuką Hiszpanii. Bardzo proszę o ciszę.